Siema, jestem ziomal Franklin z osiedla. I wczoraj zadzwonił do mnie ziomal, że Ballasi przejęli moją, moją, moją dzielnię, więc myślałem, żeby ją odbić. Myślałem, żeby ją odbić i tym razem, żeby odbić dzielnię z rąk Ballasów, się przygotowałem. Już nie będzie to taka amatorka jak wcześniej. Zrobiłem obeznanie w terenie i, i, i jest fajnie. Również przed odcinkiem byłem w sklepie z bronią, gdzie zaopatrzyłem się w najważniejsze przedmioty, takie jak C cztery i amunicja. Powinno się udać, chociaż niczego nie obiecuję. Podobno zwiększyli siły obronne. Już nie jest to taka pajaceria jak wcześniej. Dobra. Zaznaczę sobie tylko. Dobra. Tutaj.
Man, you got off lucky, homie.
Dobra. Już za chwilę. O, ty! Wkurwiłaś mnie. Człowiek tutaj poważnie chce podejść do tematu. A ty we mnie wjeżdżasz. Nie wiem, kto tym ludziom dał, dał, nie wiem, kto tym ludziom dał, dał prawo jazdy. Na pewno nikt, nikt inteligentny. Nie wiem, żało, żałosne, żałosne. Przecież obywatele powinni znać przepisy ruchu drogowego i powinni wiedzieć, że mi się zawsze, mnie się zawsze przepuszcza. No ale musiała tak skończyć. A teraz oni już znają moją twarz, więc muszę szybko tutaj wjechać. Kurde, policja jest jeszcze. Chyba policji uciekłem. Na to wygląda.
Dobra, poczek- poczekałbym na dziewiętnastą, żeby to tak nie było. Że tak było bardziej wieczorem. Ale tutaj sobie do krzaka wezmę auto schowam, to znaczy motor, żeby nikt niczego się nie spodziewał. A gdyby nigdy nic, sobie idę. Dobra, mam wszystko. Wskakuj tutaj. No wskocz! No. No i teraz wyjść stąd nie może. No co za kretyn. No dobra. Naprawdę, weź. Dobra. Dobra, inaczej to muszę zrobić. Tutaj. Tutaj. A, dobra, mam ochotę go... Taką pajacerię on odwala, że szok. Dobra, teraz parkour. Tak. Dobra, teraz z rozbiegu. No co za...
Ah, oh, crap, that hurt.
Nie, no będę musiał... Dobra. Hmm. Faktycznie. Coś tac... Więcej ich chyba jest niż ostatnio. Ale dobra, zrobię im polskie C cztery im zrobię. Tutaj jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta.
Got nowhere to run.
Dobra, i teraz szybko, szybko, szybko. Tutaj.
Nigga, we gang.
Dobra, muszę uciekać, muszę uciekać. Dobra, tutaj. O dobra, do krzaka się schowam. No, tutaj mnie nigdy nie znajdą.
You dry snitching on the homegirl, huh? Uh, Fuck that.
Dobra. Gdy już przygotowałem element zaskoczenia. Ale ja jestem... Kurde, ale... W końcu to nie jest taka pajaceria, tylko obmyślałem plan. Przygotowałem się. Jest fajno, jest fajno. I teraz tylko motor wziąć. Jakąś broń, włączę światła. Dobra, jakąś broń fajną. Dobra.
Punk ass pussy.
Trzy, cztery.
Oh, shit.
You know where to run now?
This don't make no fucking sense.
Report two forty-five on um, Grove Street in Davis.
You about to get put in the motherfucking ground now.
Dobra.
Shit, I said it wouldn't be nothing nice.
Dobra.
On uh, Grove Street.
A. Teraz tylko uciec muszę.
Units reporting shots fired at an officer on Grove Avenue in Davis.
I don't give a fuck, asshole.
Kurde.
Doing fifty miles per hour on um, a um,
Tutaj. A bym się jeszcze trochę z nim pobawił. Żeby im tak smutno nie było. Dobra.
Fuck all you punks.
Shots fired at an officer east of um,
Dobra, uciekam, uciekam. Już się nieco gorącej zrobiło.
Suspect doing fifty miles per hour east of uh, B J Smith Rec Center.
That's the word on the Out of the way, man.
Dobra, zawracaj. Kurde, z dwóch stron mnie biorą. <laughs> Ale debile. Dobra, teraz tylko na dzielnię wrócić i
Man, you got off lucky, homie.
jest spoko. Dobra, dobra. To teraz tutaj do domku. No spokojnie. O, trzy kilometry, no trochę daleko. Ale no, podsumowując dzisiejszy odcinek, to odbiłem moją dzielnicę. Odbiłem moją dzielnicę. No. O, strzelanina była jakaś tam z policją. I... I tyle w sumie. O, udało się, udało się. Ale to jest... Nie no, pierwszy tak... Pierwszy, pierwszy raz pomyślałem. Z C cztery najpierw przylepiłem. Zorganizowałem motocykl. Plan ogólnie. O, przejechałem się jeszcze wcześniej na dzielnię, żeby zobaczyć, obeznać się w terenie. Ale ja mam I Q jednak. To, no. Teraz jak będę przejeżdżał obok mojego ziomala, on się chyba Lamar nazywa, to on będzie mówił: stary, przecież ty jesteś legendą, odbiłeś Grove, Grove Street, Grove Street, odbiłeś samemu, samemu. No. Dobra, już obok domku jestem. Praktycznie. Teoretycznie jeszcze nie. Ale zaraz będę. Dobra. No, dzisiejszy dzień był pełen, e, akcji, ale muszę odpocząć już. Na dzisiaj to było na tyle. I zajaram sobie jeszcze bongo, bo mogę, jestem bogaty. Żegnam.